Witajcie widzowie na pierwszym odcinku z gry Rematch, w którym, miejmy nadzieję, będziemy strzelać bramki. Zaczynamy grę. Miejmy nadzieję, że mi pójdzie dobrze. Dobre podanie. Tutaj mojego teammate'a.
No podaj, podaj, kurwa!
Krótka nieudana. Teammateci dobrze w miarę bronią. Liczyć na to, że dostarczy. Spróbujemy odebrać piłkę. O nie. Spróbujemy odebrać piłkę. O niestety. Zbyt mało staminy, aby biec już. No i niestety tracimy bramkę na 1-0.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Niestety.
Wait, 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 wait.
Dobra akcja przy dostać piłkę. Przynajmniej nie teraz. No niestety akurat w takim momencie. O, no to poleciałem w maliny i gol. No niestety. Rozpoczynamy kolejny mecz. Dobre podanie od teammate'a. Jeden z naszych awkuje, z tego co widzę. Dobra, łapie to. Świetnie widziałem, że to w końcu poleci. Może to dojdzie do napastnika? No niestety. No, było blisko straty bramki. Dobrze zareagowałem. Mamy piłkę dalej, więc to jest najważniejsze. Może nie zdąży. O. No kurde, tak niepewnie w bramce teraz. Okej. No, może być ciekawie. Czyli na pusto, to moja jednak wina. No to teraz się złą stronę rzuciłem, ale na szczęście uratowała mi poprzeczka. Tymi obronami sobie nabiłem statystyki. No, wygląda to ciekawie. I mamy bramkę 1-0 dla naszej drużyny. Nie było widać z naszej perspektywy. Okay. Zdecydował się na to, choć nie miał po co. Ale skiepściłem tą akcję, no powiem szczerze. Co chciałem zrobić, cofnąć się trochę i podać.
No to teraz to jeszcze bardziej. O, dobrze, dobrze. Dobra, to jednak nie było takie dobre, bo teraz to mamy problem, ale nie trafił na pustą bramkę. Wywal to, ziomek. Kończmy to. Dobrze, mamy zwycięstwo. Nie było to wcale pewne, ale najważniejsze jest, że to mamy.